Dlaczego wybaczanie nie zawsze jest dobre? Wszyscy mówią wybacz, żeby poczuć się lepiej. Ale ja wybaczyłam i nic nie poczułam. W środku nadal czułam gniew, smutek, ból i wiesz co? Zrozumiałam wtedy jedno. Wybaczenie, którego nie poczujesz, niczego w tobie nie zmieni. Żeby naprawdę wybaczyć, musisz najpierw poczuć. Pozwolić sobie na gniew, na łzy, na to, że ktoś cię zranił, że było ci źle, że to naprawdę bolało. Dopiero kiedy to przeżyjesz i przepracujesz, wybaczenie przychodzi samo. Wtedy naprawdę uwalnia, bo wybaczenie jest dla ciebie, nie dla nich. To ty przestajesz dusić się od środka. A jeśli wciąż nie potrafisz wybaczyć, to nie znaczy, że jesteś zła. To znaczy, że twoje serce jeszcze się broni. Daj sobie czas, przepracuj swoje emocje, zrozum, co czujesz, a potem, kiedy będziesz gotowa, puść i poczujesz ulgę jak nigdy wcześniej. Nie wybaczaj, bo tak trzeba. Wybaczaj wtedy, gdy czujesz, że to naprawdę twoje, bo wybaczenie jest dla ciebie. Zacznij od siebie, zacznij od emocji, zacznij od siedmiu kroków. Polub, skomentuj, udostępnij, bo ktoś inny też może tego potrzebuje. Wejdź na naszą stronę w w w kropka mindscape kropka p l. Tam darmowy fragment ebooka do pobrania, który również pokaże Ci, jak przejść tą drogę. Również poproszę odwiedzić naszą stronę Facebook Peter i Maja. Tam mnóstwo mm, do poczytania, do posłuchania treści. Yy, Także zapraszam. Dziękuję.